Witajcie kochani w następnym dniu przebudzenia 5 rano. Nie zdajecie sobie nawet sprawy, ile ja tutaj mam trudności nagrywając na dworze. Co chwileczkę coś się dzieje, albo przelatuje helikopter, albo słońce zmienia swoje położenie, muszę się przesiadać, albo mi siądzie bateria, albo wiatr tak mocno wieje, że po prostu muszę ochraniać mikrofon. No po prostu przygody, cały czas przygody, ale nie narzekam, <laughs> po prostu to już tak jest. Wolę i tak to niż siedzenie w domu. Dziękuję Bogu za piękną pogodę i za to, że mogę Was zobaczyć. To znaczy Was nie widzę, ale oczami duszy Was widzę i cieszę się, że jesteście. Na pewno zauważyliście, że macie krótką pamięć. <laughs> Większość z nas pamięta pewne rzeczy do pewnego momentu i wydaje się, że one są tak ważne, że nigdy o nich nie zapomnimy, że zawsze będziemy je pamiętać. Ale potem jakoś czas zaciera wspomnienia i ze wstydem musimy przyznać, że od czasu do czasu Bóg nam przypomina o pewnych rzeczach, które miały miejsce w przeszłości, które były Bożą dobrocią dla nas, a o których żeśmy po prostu zapomnieli. Mamy takie tendencje, żeby szczególnie w momentach, kiedy jest nam ciężko, trudno, tak mocno skupić się na swoim bólu, że wtedy nie pamiętamy już niczego, już nic nie pamiętamy, że kiedyś było dobrze, że Bóg nam pomógł, że byliśmy w opałach, ale Bóg wyciągnął do nas rękę. Wydaje nam się, że już tak zawsze będzie, tak trudno, tak ten ból, który czujemy w tym momencie, że on zawsze już będzie, że on będzie ciągle trwał. I nie możemy sobie wyobrazić, że przecież ten sam Bóg, który w przeszłości nam pomagał, pomoże i teraz. No ale właśnie dlatego, że nie pamiętamy. I dlatego chciałabym, żebyśmy dzisiaj przypomnieli sobie, jak dobry jest nasz Bóg. Otworzymy sobie Księgę Psalmów, przeczytamy w Psalmie 103 od 2 do 5 wersetu. Błogosław moja duszo Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On przebacza wszystkie twoje nieprawości, On uzdrawia wszystkie twoje choroby, On wybawia twoje życie od zguby, On cię koronuje miłosierdziem i wielką litością. On nasyca dobrem twoje usta i odnawia twoją młodość jak u orła. Ten psalm oczywiście ciągnie się dalej i możemy czytać kolejne błogosławieństwa, ale chciałabym dzisiaj, żebyśmy się skupili na tym, by sobie przypominać pewne rzeczy, żeby one nam nie umykały. I czytamy tutaj, że mamy powiedzieć do swojej duszy. Wiecie, bo dusza to nie jest to samo, co duch. Duch to jest ta część naszego ja, który rodzi się w momencie, kiedy my rodzimy się na nowo.
Bóg daje nam swojego ducha, żeby On wzbudził naszego ducha, żebyśmy mogli być w ogóle duchowymi istotami. Dlatego, że człowiek składa się z duszy, ducha i ciała. I ktoś, kto jest nienawróconą osobą, nie ma Bożego Ducha w sobie i jego duch jest martwy. My rodzimy się na nowo, dlatego to się nazywa nowonarodzenie, narodzenie z ducha, ponieważ nasz duch wtedy się rodzi i stajemy się zdolni do tego, żeby móc rozumieć sprawy duchowe. I ten duch, jeżeli jesteśmy blisko Boga, jeżeli żyjemy z Bogiem, to on jest żywy. I on jest zazwyczaj zbudowany, tak? Bo obecność Boża tak sprawia, że chodzimy zbudowani. Ale nasza dusza, czyli ta część związana z uczuciami, z intelektem i z naszą wolą, różnie się ma. Różnie się ma. Może ulegać różnym wpływom i dlatego naszej duszy musimy ciągle przypominać. Nasz duch, który jest żywy, który ma relację z Bogiem. Jeżeli słuchasz tego filmiku, to wierzę w to, że dlatego go słuchasz, bo masz pragnienie duchowe i pozwoliłeś, żeby Bóg mówił do ciebie. Idziesz za tym duchem. I ten duch w tobie, on woła, on przemawia, on powinien przemawiać również do twojej duszy. My musimy sobie to przypominać, bo tak jak mówię, dusza ma tendencję do tego, żeby się inspirować, w cudzysłowiu, tak negatywnie od tego świata. Coś usłyszymy, czymś się zmartwimy, coś zobaczymy, ktoś nam coś powiedział, zasmucimy się, czy albo emocje zaczynają w nas dominować, albo coś przeczytamy intelektualnie, coś zrozumiemy i to również nas uspasabia w pewien sposób. To musi być nieustannie formowane przez ducha, przez naszego ducha, który się zrodził na nowo. Podporządkowane duchowi. Tak? Czyli nie nasz intelekt musi iść pierwszy i nie nasze emocje mają iść pierwsze, ale duch. Ta żywa cząstka wzbudzona z martwych przez Bożego Ducha w nas, która powinna zdominować całe nasze życie. Powinna sobie podporządkować, ten duch powinien podporządkować sobie duszę i ciało. I kiedy tak się dzieje, to zaczynamy doświadczać uzdrowienia emocjonalnego, również fizycznego. Czytamy tutaj o tym, że ta dusza musi sobie przypominać i błogosławić Pana za wszystko, co On dokonał, za dobrodziejstwa, które nam wyświadczył. I mamy tutaj wyliczone, żebyśmy sobie przypomnieli, co jest najważniejsze, żebyśmy nie zapomnieli tego. Przebacza wszystkie nasze nieprawości. To jest, każdy z nas, jeżeli kiedykolwiek wyznał grzech Bogu, to rozumie, jak wielkiej łaski doświadczył i rozumie, że jest to nieustanne miejsce do chwalenia Boga i dziękowania Mu, ponieważ możemy żyć bez bagażu, bez obciążenia.
Uzdrawia wszystkie nasze choroby. To jest napisane w Biblii. Wiecie, ja tego nie mówię sama z siebie. Bóg mówi sam do nas, ja uzdrawiam wszystkie twoje choroby. Nawet jeżeli czujesz jakieś symptomy nadal, to ja jestem Bogiem, który ciebie uzdrawia. Ja ciebie uzdrawiam z tego wszystkiego. On wybawia nasze życie od zguby, od wszelkich problemów, od ludzi, którzy czyhają na nas. On nas koronuje miłosierdziem i wielką litością. Czyli wiecie, ten akt koronowania też jest taki przemawiający, że my nie jesteśmy jakimiś tam małymi, nieznaczącymi ludkami, tylko jesteśmy kimś, kogo Bóg zauważa i koronuje. I On nasyca dobrem nasze usta. Ja wierzę, że to nie chodzi jedynie o pokarm, ale to również chodzi o duchowy pokarm, który potem my możemy dawać innym. Bóg tak nasyca nas, że my możemy potem dzielić się dobrym słowem, słowem Ewangelii z innymi ludźmi. I odnawia naszą młodość jak u orła. Ja wierzę, że to są takie elementy, które najbardziej nas martwią. Poczucie winy i dlatego Bóg odpuszcza te winy. Choroby i dlatego Bóg uzdrawia choroby. Boimy się śmierci i Bóg uwalnia nas od śmierci. I to wszystko jeszcze dodaje, do tego wszystkiego dodaje swoją miłość, swoją litość, swoje współczucie, swoją życzliwość, także łatwiej nam jest żyć. Daje nam wszystko, co jest potrzebne do jedzenia, czyli przeżycia, ale również duchowe słowo, które nas karmi i również daje nam młodość, bo jest to taka rzecz, którą myślę, że każdy pragnie, żeby być zawsze młodym, żeby nie opadać z sił, żeby mieć wigor, żeby mieć siłę, żeby mieć pomysły, żeby być takim żwawym, dziarskim, rześkim. Tak więc, drogi Boże, mamy Ci za co dziękować i przepraszamy, że tak czasami tego nie dostrzegamy, że czasami gdzieś tam koncentrujemy się na tych brakach i bólach, bolączkach różnych. Chcemy, żeby to był dzień pełen błogosławieństwa, kierowanego w Twoją stronę, bo Ty jesteś godzien, bo Ty jesteś wspaniały, Ty jesteś cudownym Bogiem, który daje nam wszystko. I nie chcemy o tym zapominać. Chcemy napominać naszą duszę, żeby się podporządkowała tej wdzięczności, żeby pamiętała, żeby nasze emocje ją odczuwały, żeby tą wdzięczność, żeby ona była w nas emocjonalnie również, w postaci radości, żeby ta wdzięczność w nas krążyła również w taki świadomy sposób, że możemy o niej mówić, czyli intelektualnie formułować jakieś zdania, stwierdzenia, które będziemy mówić potem innym ludziom, przekazywać dobrą wiadomość o tym, że Ty jesteś Bogiem, który nas obdarza. My chcemy, żeby pod każdym względem nasze życie było Tobie podporządkowane i żeby ta radość i wdzięczność dominowała.
Każdy dzień. Tobie niech będzie chwała za to wszystko, Boże. Dobry jesteś dla nas. Dobry byłeś i dobry będziesz. Ty się nie zmieniasz i masz same dobre rzeczy dla nas. Amen. Amen. Kochani, chciałabym, żebyście napisali w komentarzu, za co dziś jesteście wdzięczni Bogu. Co takiego Bóg wam dzisiaj przypomina z przeszłości, za co w szczególności jesteście Bogu wdzięczni. A być może to są rzeczy, o których codziennie pamiętacie. Proszę, napiszcie. Chcemy się cieszyć razem. Chcemy błogosławić siebie nawzajem razem. Chcemy patrzeć na to, jak również inni bracia i siostry cieszą się różnymi rzeczami. Do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa, pa.